W Tesli co jakiś czas przychodzą nowe aktualizacje, które dodają nowe funkcje. I dzisiaj, to jest dwudziestego czwartego grudnia, Elon Musk wypuścił nową aktualizację świąteczną, która została rozesłana do wszystkich Tesli na całym świecie. Właśnie ją sobie zainstalujemy i zobaczymy, co nowego, jaki prezent wigilijny dała nam dzisiaj Tesla. Aktualizacja już została pobrana. Teraz widzimy, że dwadzieścia pięć minut zajmie instalacja. Klikamy instaluj i za chwilę już rozpocznie się instalowanie. Aktualizacja już się rozpoczęła i teraz czekamy dwadzieścia pięć minut. W tym czasie samochód jest niezdolny do jazdy. Zazwyczaj taką aktualizację można przeprowadzić w nocy, możemy nastawić, żeby na przykład do drugiej w nocy się zainstalowała i wtedy, gdy rano wchodzimy do samochodu, mamy informację, co nowego zostało dodane i tak naprawdę w ogóle tego nie odczuwamy, nie musimy klikać, wszystko się robi automatycznie. Tesla Show w wykonaniu modelu trzy. Zawsze, znaczy do tej pory tylko model X to miał. Mamy pokaz świateł, już go uruchomiłem. Teraz jak zamknę drzwi, to zobaczcie, co się stanie. Drzwi się, znaczy okna wszystkie się otwierają i rozpocznie się za chwilę show. Muszę wszystkiego na nowo się nauczyć, zupełnie wszystko się tutaj zmieniło.